Novimex Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno meczem na własnym parkiecie rozpoczyna sezon ligowy. Rywalem leszczynian będzie jeden z faworytów do awansu, Enea Abramczyk, Astoria Bydgoszcz. Tip-off już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej.
W każdym zespole wychodzi pięciu ludzi na boisko, więc gramy pięciu na pięciu. To są tylko ludzie, więc z każdym można powalczyć. Natomiast nie ma co ukrywać, że zespół z Bydgoszczy to jest jeden z faworytów do awansu do Ekstraklasy. W tamtym roku przegrali tą Ekstraklasę w ostatnim meczu. W tym roku mam wrażenie, że mają jeszcze mocniejszy skład, zostawili trzon zespołu, wzmocnili kolejnym obcokrajowcem między innymi, więc na pewno, na pewno to jest jeden z faworytów ligi i będzie bardzo ciężko jutro wygrać, ale myślę, że mamy jakiś tam swój pomysł na ten mecz i mam nadzieję, że sprawimy niespodziankę.
Polonia ciężko przepracowała okres przygotowawczy, żeby jako beniaminek przygotować się do walki w pierwszej lidze.
Bardzo mocno przetrenowaliśmy, mocno fizycznie przepracowaliśmy ten okres. Dla mnie całe szczęście bez, bez kontuzji, bez jakichś tam poważnych kontuzji. Drobne urazy tylko w pewnych momentach się pojawiały, natomiast nie wykluczały na, na dłużej zawodników. Niestety gdzieś tuż przed, przed tym inauguracyjnym meczem troszeczkę wda-, wdarła się choroba, musieliśmy odwołać turniej w Inowrocławiu, więc to troszeczkę pokrzyżowało nam nasze, nasze plany. Nie zagraliśmy dwóch ostatnich sparingów, natomiast jakby szukając pozytywów, z drugiej strony może ten wolny weekend, gdzie, gdzie wracaliśmy do zdrowia, może dał troszeczkę świeżości i z takim większym głodem i, i, i świeżymi mięśniami, że tak to ujmę, wejdziemy w ten pierwszy mecz.
Tegoroczna pierwsza liga zapowiada się bardzo interesująco i najmocniej od wielu lat. Nie zraża to jednak leszczyńskiej Polonii przed walką o swoje cele.
Z dużą pokorą podchodzimy do, do tego sezonu, jesteśmy beniaminkiem. Liga jest niesamowicie mocna, myślę, że najmocniejsza od wielu, wielu lat. Bardzo dużo zawodników z Ekstraklasy zeszło do pierwszej ligi. Niektóre drużyny mają dwóch obcokrajowców, także naprawdę będzie bardzo ciężko o, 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 w każdym meczu o zwycięstwo. Eee, Ale myślę, że transfery, które poczyniliśmy, plus ten trzon zespołu, który został z poprzedniego sezonu, daje dużą nadzieję. Jestem przekonany, że powalczymy z, tak naprawdę z każdym. Mam nadzieję, że tutaj hala Trapez będzie taką naszą twierdzą, bardzo trudną do zdobycia. A naszym celem jest na ten pierwszy sezon, żebyśmy się utrzymali i mam nadzieję, że to utrzymanie będzie takie spokojne, a nie będziemy drżeli o to utrzymanie do ostatniej kolejki.
Kluczowym dla drużyny poza przygotowaniem będzie z pewnością wsparcie z trybun, na które niezmiennie mogą liczyć.
Kibice to jest nasz szósty zawodnik. Wielokrotnie to podkreślałem w wywiadach, że jest mi niezmiernie miło, jestem dumny, że, że mogę być trenerem takiego zespołu, gdzie jest tak wspaniała publiczność, która wypełnia Trapez, która dopinguje w każdym momencie, nawet jak nie idzie, to, to daje energii. Przypominam sobie sytuację z poprzedniego sezonu, gdzie przegraliśmy w play-offach, w ćwierćfinałach pierwszy mecz w Międzychodzie. Sytuacja dla nas trudna, bo przegraliśmy ten mecz bardzo wysoko, natomiast ta energia od kibiców, którą dostaliśmy w rewanżowym meczu tutaj na Trapezie, pozwoliła nam, między, czy nam mocno pomogła do tego, żebyśmy ten mecz wygrali, a później wygrali kolejne, a finalnie awansowali do pierwszej ligi.